25 ciekawostek o Gabrielu Narutowiczu, pierwszym prezydencie Polski. Urodził się 29 marca 1865 roku w Telszach. Zmarł, a dokładnie został zabity 16 grudnia 1922 roku w Warszawie. Został zastrzelony przez Eligiusza Niewiadomskiego. Zginął w czasie wizyty w Galerii Zachęta w Warszawie. Był ministrem robót publicznych. Był ministrem spraw zagranicznych. Był wolnomularzem, czyli masonem. Był pierwszym prezydentem II Rzeczypospolitej Polskiej. Jego brat Stanisław Narutowicz był aktywnym politykiem litewskim. Gabriel Narutowicz pochodził ze Żmudzi. Wychowywał się w Lipawie na Łotwie. Ojciec Gabriela Narutowicza, Jan Narutowicz, brał udział w Powstaniu Styczniowym. Ożenił się z Ewą Krzyżanowską. Miał dwójkę dzieci, Annę i Stanisława. Był konstruktorem oraz inżynierem. W 1895 roku objął stanowisko szefa sekcji regulacji Renu. Kierował budową wielu hydroelektrowni w Europie Zachodniej. W 1907 roku został profesorem w katedrze budownictwa wodnego na Politechnice w Zurychu. Był również członkiem Szwajcarskiej Komisji Gospodarki Wodnej. W 1915 roku został przewodniczącym Międzynarodowej Komisji Regulacji Renu. W czasie I wojny światowej brał udział w pracach Szwajcarskiego Komitetu Generalnego Pomocy Ofiarom Wojny w Polsce. Był bliski poglądom oraz koncepcjom Józefa Piłsudskiego. Startował na urząd prezydenta z PSL-u Wyzwolenie. Pierwsze wybory prezydenckie wygrał, zdobywając 289 głosów, czyli 56,01% poparcia. W Warszawie ma on plac swojego imienia, na którym stoi jego pomnik, Plac Narutowicza.